Siemano, witajcie, z tej strony Kubik Gamer. Dzisiaj sobie gramy z Filipem. Dzisiaj Bedwarsy, czwóreczki, jest nas aby trzech, ale myślę, że sobie poradzimy. Co nie? Spoko, to ja od diaksów dobuduję się do przeciwnika. Dobra. Dobra, to ja kupuję nożyczki. Hop. Kupię jeszcze mieczyk i budulce i lecimy. Bo najpierw jeden team jak rozwalę, to później jest luz. Dobra. Jak zostawicie 5 łapek w górę, kolejny odcinek będzie z Filipem, prawda? No, no. Zostawiajcie też subskrypcję i zaznaczcie dzwoneczek, żeby was nie ominęły szalone odcinki, które są codziennie o 16, ale wyjątkowo mogą się nie odbyć. Ostatnio nie było. No, najdługie. Dobra, ja już się buduję. A może speed. Dobra, to ja speed bridging zrobię. Hop. No, spoko. Dobra, i można się już. No, bo zawsze drewnem jest fajnie. Tylko że drewno jest za złoto, słabo. Dobra. Dobra, ile masz diaksów? Do skrzynki. No, do normalnej skrzynki włóż. Dobra, to ja już tu jestem. Co w skrzynce? Dobra, spoko. 7 diaksów. Ulepszać piecyk? Pójść jeszcze po jeden, czy... Albo nie, zrobię szarpa. Nie, szarpa. Ej, i życie zrobię, co? Za tego, że jeśli nie wiecie, o co chodzi, to taki dywanik, jak na nim stajemy, to szybciej nam się życie regeneruje.
Dobra, jeszcze nie jestem profesjonalny, bo on jest chyba w wyższej klasie. Dobra, no ale to mało istotne. Ja greenom zaraz rozwalę łóżeczko. Gościu ma diaksowy miecz. Gościu ma diaksowy miecz i nie mają budowanego łóżka. Speed bridge. Dobra. Nie mam budulca. Nie mają łóżka. Elo. Patrzcie, im uciekłem. Kurde, rozwalili mnie. Ej, redy się do nich wbijają. Zaraz nie będzie greenów. No, bo tam widziałam, czerwoni się do niego wbijali. Czekaj, ja trochę mieczyk i budulec i ref i idę na nich. Widzę, że dobrze wygrywasz to. A co tam jest? Mhm, spoko. Ej, to no fajny pomysł. Dobra, to ja już lecę na zielonych i ich wyeliminować. Ref, budulec. Dobra. No. Dobra, to ja lecę do czerwonych. Wiesz co, zagramy sobie jeszcze jedną arenę. Wiecie co, zagram może jeszcze jedną arenę. Bo to taka. Dobra, mam trzy diaksy. Może pójść. Ej, ja zrobię u zielonych. Zrobię efektywność. Bo... O kurde. Czerwoni wbili do mnie. Zaraz się będę klepał. Refa. O kurde. O kurde. No nie. O kurde, ta mi się. Prawie bym wyszedł z areny. Ale spadłem. Bo trochę ja mam czasami takie przyzwyczajenie z tamtych Bedwarsów i spadam z mostu. Tak mi gdzieś, bo jak idziesz do przodu, to są jeszcze takie poprzeczne strzałki. No i spadłem. Dobra, ale tam redy widzę. Urzędują. I się nie da do nich pójść. Dobra, fajnie było, jakbyś pomógł. To dawaj przez greenów, bo oni tam mają dobudowanie. Jeszcze jedno złoto. Idę do ciebie, dobra, już idę ci pomóc. No, oni mają już diaksowe miecze.
Wiem, wiem, jestem za tobą. Z 30 kratek. Wziąłeś diaksy? Ile masz? No to ja mam jeden. Ej, to daj te diaksy. Albo ja ci do skrzynki włożę. Czy ty mi dasz? Dobra, masz. Hop. Dobra, kupię sobie kill off, bo mogę mieć NC. Dobra, spoko. To ja pójdę do nich spróbować. Zrób efektywność. Może. A spoko. Bo oni mają ten. O, boi się mnie, bo widzą, że refa zjadłem. Dobra, ja się klepię, klepię. Dobra, rozklepany. Ile mam diaksów? No wziąłeś się. Dobra, bo ja mam 4 HP i wygram walkę, bo zjadłem refa. Bo tak to byśmy się chyba naraz rozklepali. Pamiętam, jak się klepałem z golemem, rozwaliłem mu łóżko i się naraz rozwaliliśmy. Tylko że on nie miał łóżka. No i szybko wróciłem po itemy. Ja odłożę sobie do Ender Chesta. Może refila sobie zrobię. Uuu, o kurde! Zabił mnie, zabił mnie. Bo ja miałam 3 HP, bo chciałam refa kupić. Czekaj, czekaj, czekaj. Tu mam swoje. Mm. No, spoko. Czekaj, co by tu kupić? Kurde, brakuje mi trochę. Mm. Ej, poczekaj na mnie, bo ja mam diaksowy kilof. Oni mają. Dobra, to rozwalaj ich. Czekaj, ja ci pomogę. Dobra, spoko. To wracaj się. Masz refila?
O kurde! Ale mi to przeszkodziło, jakbym spadł z złotym kilofem, to by było słabo. Masz, coś ci tu dam. Czekaj, włożę ci do skrzynki. Trochę żelaza. Masz, weź sobie coś tam. Czekaj, ja sobie kupię fire... Albo nie, ja sobie kupię siekierkę. Dobrą, złotą. O, idzie. Czekaj, bo ja mam za dużo filmów. Muszę powiedzieć. O nie! Ale mam przewalone. Ale mam przewalone, nie mam wełny. Ja uciekam. Nie, bo mi trochę szkoda złotej siekierki i kilofa. Ja mam 5 emeraldów. Więc trochę słabo. Dobra, ja robię tu budowanie. A wiesz, że zamiast od... A wiesz, ty wiesz, że zamiast od bazy budować się na środek, to od środka buduje się do bazy? Żartujesz. No to ja Czekaj, kupuję diaksowego miecza. Czekaj, czekaj, odłożę itemsy, bo mam za dobre. No. Kurde, Michał do mnie dzwonił. Michał do mnie dzwonił. Jak chcecie, to może jak zostawicie te 5 łapek w górę, to może będzie z Filipem, z Michałem odcinek i może z The Legend Viper 09. Sorry, nie mogłem się z tobą kontaktować, bo miał być z tobą.
Dobra, który diaksowy ma mało HP? Czekaj. Dobra, mam na szarpie. Tylko ich tu jest dwóch. O ty! Przeżyłem? Rozwalą mnie. Nie. Zjadłem refa. Uciekam. No, oni są dobrzy. Godni przeciwnicy. Dziska, że jest ciężko. O, ty wiesz, że mnie też fireballem prawie zrzucił? Nie, nie, nie. Ej, ja idę do nich. Posłuchaj, ja idę do nich na niewidce. Ej, lefting! Ej, lefting to była szybkość czy skok? Dobra. No, ale swifting kupię. To jest niewidzialność. To jest... To będzie... Refy, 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 refy. Ja ich rozwalam w tym momencie. Idę na nich. Na niewidce. Oni mają do... Dobra, bo nie chcę ryzykować potki. Dobra, piję niewidkę. Jestem niewidzialny. Typu nie widzi? Nie. Kurde. O shit! Nie ma łóżka.
Jest! Wygraliśmy! Dobra, zagramy sobie jeszcze jedną. Ja się tak skupiłem, kurde, na rozwalaniu łóżka, nie wiedziałam, gdzie mają łóżko. Oni zrobili drewno. Nie, nie, nie next game. Exit, ja cię zaproszę. Bo może nas nie wrzucić. Dobra. Gramy z Michałem o tako? Wiecie co, spróbujmy z Michałem. Przyjmie czy nie przyjmie? Jeszcze raz go zaproszę. Spoko. Zawsze z Michałem to lepiej. Wbijajcie też do niego na kanał. Dobra, ten. Nie przyjmuję, to gramy. No fajnie. Ale wiesz, jak najlepiej było? Bo ja na środku byłem i wypiłem potkę przed gościem. I gościu nie ogarniał. Dlaczego? Ale nadal mnie nie widać. No. Tak? Nie wiedziałam o tym. Nie no, no to kurde. Mnie z złotym mnie z trzy, pięć razy, nie, pięć razy mnie uderzył złotym. Jeszcze żyłem. Dobra, ja potrzebuję 20, gdzieś koło 40 żelaza i 3 golda i lecę tak na przeciwników. Ej, jakim kolorem najbardziej lubisz być? Ja blue albo red. Kupię jajko? Spoko. Dobra, ja lecę na green. Jak najszybciej przeciwników, bo... O kurde, ja chciałem firebole kupować za 7 tego żelaza. Fajnie by było, jakby było za 100 żelaza na przykład Iron Golem. Co nie? Albo za stack równy tego żelaza ten golem. Fajnie by było.
Postawić koło łóżka. Albo ten. Spoko. Ja kupuję miecz. Dobra, już lecę na green. Mam wszystkie potrzebne itemy. Ja speed bridgingiem. Dobra. Poczekajcie. Poczekaj. Mamy. Niech widzowie. Poczekaj, poczekaj. Ja dla widzów mam ten, taki zasad. Jak nie zdążymy. Poczekaj. Jeśli nie zdążymy wygrać arenki do minuty 28, czyli za 8 minut, to gramy jeszcze jedną. Ale pewnie zdążymy wygrać, bo to przecież. No już Blue nie mają łóżka. To chyba. Dobra, ja speed bridging. Dobra. No spoko. O kurde! Słabiutko. Żółci mają ten. Sauna postaw. I znów bym zginął, bo mi zabrakło wełny, a do przodu szłem. To jest najgorsze, co może być. Dobra, już teraz se wezmę w tryb niespadający. Bo teraz już jestem blisko ich chaty. Ja mam plan, jak się wbić przez tauna. Od góry wejść, rozwalić szkło i później jakoś poleci. A ja już rozwalam tych. No. Patrz, nie ma. Czekaj. Ścięło mi telefon. Elo?
On, gościu nie ogarnął! Rozwalam go! Dobra, złoty miecz mam. Czekaj, odłóż. <gasps> O kurde. A coś, co zrobili? Jakim cudem glinę? Jak? Ej, tak naprawdę, jakim cudem glinę mają? Czekaj, nie do tej skrzynki. Tutaj. <gasps> Ale nie ogar! Ja se w skrzynce stałem, a on zbierał itemy za mną. Ale nie ogar. Greeny chyba. Dobra. Dobra, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie 5 łapek w górę, kolejny odcinek z Filipem. I trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!